Dziękuję bardzo. Pani Marszałek, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. W zasadzie mógłbym streścić to pytanie tylko w jednym zdaniu. Czy państwu nie jest wstyd? Czy państwu nie jest wstyd? Jako poseł ziemi opolskiej zostałem poproszony przez mieszkańców, żeby zapytać, dlaczego tej pomocy nie ma. Zapytać rząd, dlaczego tej pomocy nie ma. Czy brakuje wam empatii, wyobraźni czy kompetencji? To jest tak, że nie chodzi, panie ministrze, o to, co pan opowiada na temat odszkodowań w wysokości 1000, 2 czy 8 tysięcy złotych, tych pojedynczych odszkodowań w wyższych kwotach, tylko o tysiącach poszkodowanych mieszkańcach mojego województwa, z którego ja jestem posłem i którzy ciągle, mimo że minęły już 2 miesiące, nie otrzymali odszkodowań w kwotach, które wyście obiecywali. Wyście obiecywali. I teraz, gdzie brakuje tej wyobraźni, bo kwestie wrażliwości nie oceniam, to są kwestie moralne. Natomiast gdzie brakuje tej wyobraźni? Minęły 2 miesiące, zbliża się zima, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i ci mieszkańcy poszkodowani także chcą normalnie spędzać te święta. Chcą wiedzieć, jaki jest horyzont w ogóle, jaka jest perspektywa powrotu do względnej normalności. Tej perspektywy nie ma. I 2 miesiące, wie pan, ja byłem wiceministrem obrony narodowej w czasach kryzysów. Pandemia, klęski żywiołowe, wojna na Ukrainie, kryzys uchodźczy, kryzys węglowy i nie do pomyślenia było za rządów Zjednoczonej Prawicy, żeby ludzie czekali tak długo na pomoc państwa polskiego, żeby państwo polskie było nieobecne, bo pomijam oczywiście wizyty oficjeli. One są z pewnością bardzo cenne dla ich social mediów, ale nie dla statusu, dla stanu tych terenów, które zostały pokrzywdzone, nie dla sytuacji życiowej mieszkańców województwa opolskiego i dolnośląskiego. Stąd, panie ministrze, pytanie konkretne. Nie kiedy wy zaczęliście wypłacać odszkodowania, tylko kiedy skończycie wypłacać odszkodowania. Kiedy ostatni mieszkaniec poszkodowany, który się kwalifikuje do pomocy, otrzyma pomoc państwa w wysokości 100 lub 200 tysięcy złotych, taką, jaką im obiecaliście. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.